Posłowi. Teraz głos ma pan poseł Marek Poznański, Ruch Palikota.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Żyłem w przekonaniu, iż oświadczenia poselskie będą pobudzać posłów do dyskusji, do poruszania ważnych dla obywateli naszego kraju spraw. Do tej pory, a jestem niecały rok posłem, młodym posłem, mogłem się dowiedzieć od chodzących w Wikipedii poselskich posłów, którą mamy rocznicę urodzin Józefa Piłsudskiego, jaką mamy rocznicę wybudowania jakiejś szkoły w Koziej Wólce. I zastanawiam się, czy są to ważne kwestie. Dzisiaj sam pan marszałek zaskoczony był, że czterdziestu posłów zgłosiło się do oświadczeń poselskich i wyraził swoją opinię, czy to jest poważne potraktowanie sprawy. Panie marszałku, proszę mi uwierzyć, to jest poważne potraktowanie sprawy. Rozmawiamy, rozmawiamy tutaj o nie milionach, a o miliardach, jakie są pompowane w próżnię. Bo młodzież niestety, ja jeszcze pamiętam lekcje religii, nic nie wynosi z lekcji religii, odrabia inne lekcje. I chciałbym pokrótce tutaj zaprezentować, nie będę się w, wgryzać w gminy, cały raport będzie zaprezentowany opinii publicznej, ile Polacy płacą za lekcje religii, które tak naprawdę nie wpływają na rozwój naszej młodzieży. Powiat bialski, szesnaście milionów, i to jest raport za trzy ostatnie lata nauczania lekcji religii w okręgu wyborczym numer siedem chełmski. Powiat bialski, szesnaście milionów osiemset trzydzieści cztery tysiące sto siedemdziesiąt cztery złote. Powiat biłgorajski, cztery miliony sześćdziesiąt jeden tysięcy czterysta cztery złote. Powiat chełmski, dziewięć milionów dziewięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy sto sześćdziesiąt jeden złotych. Powiat hrubieszowski, cztery miliony dziewięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Powiat krasnostawski, cztery miliony siedemset osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt cztery złote. Powiat parczewski, dwa miliony, dwa miliony siedemdziesiąt sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt sześć złotych. Powiat radzyński, trzy miliony osiemset trzydzieści dziewięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych i trzydzieści osiem groszy. Powiat tomaszowski, sześć milionów sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto jeden złotych i piętnaście groszy. Powiat włodawski, dwa miliony osiemset sześćdziesiąt siedem tysięcy pięćset szesnaście złotych i trzydzieści dziewięć groszy. Powiat zamojski, rekordzista, dwadzieścia milionów osiemset osiemdziesiąt dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt siedem groszy. I tu warto zaznaczyć, kwestia bardzo ważna, bo słyszałem od wiceministra kultury podczas spotkania w Zamościu, który dwadzieścia lat temu został wpisany na listę UNESCO, że ponad, przez ponad dwadzieścia lat Zamość od ministra kultury dostał aż jeden przecinek cztery miliony złotych na renowację renesansowej perły, jaką jest Zamość, miasto Zamość. Gdzie tu jest sens, gdzie tu jest ironia, gdzie tu jest logika? Warto wspomnieć o cyfrowej szkole. Rząd ruchu, yy, za cztery lata, to, za trzy lata będzie rząd ruchu Palikota. Yy, rząd Platformy, rząd Platformy Obywatelskiej i P S L u szczyci się cyfrową szkołą. Ale nikt się nie zagłębia, ile ta cyfrowa szkoła kosztuje. I tak, maksymalnie można było otrzymać dwieście tysięcy złotych na cyfrową szkołę i kwota ta była uzależniana od ilości uczniów. Jeśli było to ponad trzystu uczniów, można było otrzymać maksymalną kwotę dwieście tysięcy złotych. Klasy od czterech, od czwartej do szóstej. Wdrażanie nowych technologii. Laptopy, tablice interaktywne, tablety do edukacji. W województwie lubelskim zakwalifikowało się tylko dwadzieścia sześć szkół do tego programu, do cyfrowej szkoły. Porządna tablica interaktywna, porządny projektor, trzydzieści tabletów to koszt około trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Nie trzeba wielkiego matematyka, żeby przeliczył te wszystkie zapytania poselskie posłów ruchu Palikota i miał informację, ile nowoczesnych szkół mogło się pojawić w naszych szkołach. I tak, wystarczałyby dwa roczne budżety miasta Chełm lekcji religii, żeby sfinansować te wszystkie szkoły, o których mówiłem. Tutaj posłowie często zapominają, broniąc księży, ja wierzę w Boga, ale zapominają jednej nauki, nauki Jezusa Chrystusa, który mówił, żeby nauczać, ale nie brać za to pieniędzy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi za tą lekcję.